Siemandero, gorące nowości na dwa tysiące dwudziesty piąty, nowości, których twoje szczupaki, twoje sandacze, twoje okonie na pewno nie widziały. Patrzcie, co przygotowaliśmy dla was. Zaczynamy od tego, jest to Savage Gear Minnow. Tego jeszcze nigdy nie było, są to jaskółeczki. Zobaczcie, jakie eleganckie jaskółki w mega kolorach, mega łowne kolory, których twoje ryby na pewno nie widziały. Moim zdaniem to zrobi robotę, a ten kolor to już robi naprawdę ultra dobrą robotę. Rozmiary osiem centymetrów, dziesięć centymetrów, dwanaście i pół oraz piętnaście centymetrów. W takich rozmiarach mamy te oto minoły od Savage Geara. I uwaga, zrobiliśmy dla was jeszcze jedną fajną rzecz, a mianowicie te oto jaskółki dostępne są w miksie. Zestaw jaskółka Savage Gear, tak to się nazywa na stronie. Klikasz jedną sztukę, dostajesz aż sześć jaskółek w wybranym przez ciebie rozmiarze. Ale teraz sztos. Sztos, którego twój szczupak na pewno nie widział, którego twój szczupak będzie na pewno gryzł. Patrzcie to, są to limitowane przynęty Westin Ricky the Roach, rozmiar czternaście centymetrów w malowaniu tylko i wyłącznie fatfishowym. Zobaczcie te kolory. Takiego lina twój szczupak widział tylko żywego, a teraz możesz ty go mieć w swoim pudełku. Te oto kolory są tylko i wyłącznie dostępne na fatfish kropka p l. Wbijaj na stronę fatfish kropka p l, poszukuj. Jaskółka Savage Gear albo Ricky the Roach Fatfish, na pewno je znajdziesz. Ilość sztuk jest mocno ograniczona, dlatego kto pierwszy, ten lepszy. I łowi na przynęty, których twoje szczupaki jeszcze nie widziały.